A więc witam Państwa jeszcze raz bardzo serdecznie. Pan dyrektor mnie przedstawił. Bardzo nam miło, że gościmy dzisiaj Państwa w naszym nadleśnictwie. Są z nami tutaj gospodarze tego terenu, leśniczy Leśnictwa Siedlce pan Piotr Szadura oraz podleśniczy Leśnictwa Siedlce pani Joanna Łukacz. I postaramy się tutaj pomóc Państwu, poinstruować Państwa, jak posadzić prawidłowo drzewo. Chciałem tylko jeszcze dodać, że lasów w Polsce oczywiście przybywa. Może się czasami niektórym wydawać inaczej, ale przybywa ich zarówno w sensie powierzchniowym, jak i miąższościowym, czyli przybywa drewna na pniu, jak i samej powierzchni obszarów leśnych. Leśnicy sadzą 500 milionów drzew rocznie. To jest, jak podzielimy cały rok na minuty, wychodzi, że co minutę sadzimy około 1000 drzew. Żadna instytucja, myślę, nie może pochwalić się takim wynikiem jak my. Także serdecznie Państwa zapraszam do sadzenia. Podzielimy się na trzy takie grupy, mniej więcej równe. Zespoły muszą składać się z dwóch osób, bo sadzenie drzew jest to praca zespołowa. Zaraz wytłumaczymy dlaczego. Jedna osoba kopie dołek, druga wkłada sadzonkę i ją przysypuje. Potem oczywiście może być wymianka i ta, która kopała dołek, będzie wkładała sadzonkę. Także wykonamy teraz tutaj z panią Joanną krótki instruktaż, jak posadzić drzewko. Podzielimy się na grupy i ruszymy w teren. Także proszę o uwagę, weźmiemy sadzonkę. Poproszę pani Joanno o jakąś sadzonkę.
Bardzo dziękujemy.
Ja wezmę.
Chodźcie Państwo, popatrzymy. <laughs> Instruktaż.
Posadzimy tego dąbka tutaj sobie nie na miejscu pamięci.
Bo Beata będzie.
Tak. A więc jeśli bym mógł prosić o uwagę taką krótką.
Instruktaż jakiś.
No to właśnie pan chce to zrobić.
Tak jest. Właśnie próbuję zrobić. Dobrze. Także, no oczywiście zaczynamy od kopania dołka. Dołek musi być odpowiednio głęboki, tak aby był dopasowany do korzenia.
Do korzenia.
Jeżeli korzeń jest, prawda, taki okazały jak przy tej sadzonce, to dołek powinien być równie duży. Jeżeli chcemy, aby nasza sadzonka była zdrowa, ładnie rosła, musimy zadbać o to, żeby korzenie nie były pozaginane, poplątane w środku i ładnie, równomiernie rozłożyć je w poprzednio wykopanym dołku.
Ja cię nauczę.
Kopiemy dołek.
Ciężko.
Korzenie.
Nie, myślę, że trochę jest korzeni niestety, ale...
Ciągnik ze świdrem.
Moja pala już nie starszy, tak?
Taka załoga to...
Doświadczenia, także nie martw się. Nie staną się, bo ja taką lampę sadziłam.
Świeżo olane.
Tak, świeżo ziemia jest przygotowana pod sadzenie.
Trzyma się na kim można polegać.
Możesz się oprzeć.
Myślę, że już jest odpowiednia głębokość. I teraz właśnie ta druga osoba wkłada tą sadzonkę. Ładnie rozmieszcza w niej korzenie.
Dobry, dobry.
Sadzimy ją mniej więcej na takiej głębokości, na jakiej rosła w szkółce. To widać, prawda, tutaj jest taki, no po prostu ślad po ziemi jeszcze, prawda? Gdzieś tak mniej więcej, o, na takiej głębokości. Teraz ta druga osoba zasypuje.
To woda tak się utrzymuje bardziej przy tym.
Tak.
Udeptać.
Udeptujemy, ale jeszcze wykonujemy potem jeden taki ruch, żeby nasze korzenie tam dobrze się w tej ziemi ułożyły. To jeszcze troszeczkę do góry ją.
No tak, no działam u siebie robię, no.
No. No i mamy posadzoną.
Nie podlewamy, tak?
Posadzoną. No nie.